Panie selekcjonerze, przede wszystkim bardzo mi miło, to jest raz. Kiedy tutaj byłem po raz ostatni, to Adam Nawałka, poprzednik jeszcze wcześniejszego selekcjonera, chodził po tej murawie i powiedział, nigdy na takiej murawie nie grałem. Nie wiem, czy pan już miał okazję chociaż na niej pochodzić, podeptać.
Nie, nie miałem, ale dużo słyszałem. Tutaj jadąc na konferencję, rozmawiałem z rzecznikiem Kubą Kwiatkowskim, opowiadał właśnie, że na takiej murawie polska reprezentacja jeszcze nigdy nie grała.
No dobrze, to zapytam teraz wprost. Na co my, dziennikarze, kibice, powinniśmy zwrócić jutro uwagę, jeżeli chodzi o grę naszej reprezentacji?
Przede wszystkim na jakość poszczególnych piłkarzy, którzy jutro będą grali. Liczę na to, że pokażą te umiejętności, które posiadają, bo na pewno umiejętności są bardzo duże, ale też liczę na to, że pomimo tego, że tych jednostek treningowych nie było zbyt wiele, udało się przez 2 dni zrobić 3 treningi. To uważam, że bardzo dużo w tych okolicznościach, w których jesteśmy. I mam nadzieję, że niektóre fragmenty gry, które trenowaliśmy, będą już widoczne na tym spotkaniu jutrzejszym.
No ja rozumiem, że to były treningi taktyczne, a nie siłowe, bo znam też takie treningi z początków Adama Nawałki, więc myślę, że tutaj po tej rozmowie wyciągnęliście jakieś wnioski.
Tak, rozmawialiśmy długo i treściwie z selekcjonerem Nawałką, znamy się i myślę, że z mojej strony i z jego strony jest dużo szacunku i sympatii wzajemnej. Rozmawialiśmy długo na ten temat, ale też mieliśmy kilka swoich pomysłów. Zaprosiliśmy wczoraj juniorów GKS-u Katowice, trenowaliśmy w 2 grupach do południa, to był taki trening, o którym nie mówiliśmy. Trenowaliśmy pewne rozwiązania, pewne zachowania. Po południu zrobiliśmy już taki trening intensywny, już tylko w oparciu o naszych zawodników. Chcemy maksymalnie ten czas wykorzystać i uważam, że innej drogi nie ma.
A podtrzymuje pan to, co powiedział wcześniej na spotkaniu z dziennikarzami, że jutro zagramy, no możliwe, że dwoma składami, że będzie chciał pan to zmienić, że będzie chciał pan zmienić ustawienie w trakcie. Ja rozumiem, że wszystkiego nie odkryjemy przed tym meczem, który jest najważniejszy.
Na pewno będą zmiany. Wykorzystamy maksymalnie 6 zmian, które mamy do dyspozycji. Niestety 5 zawodników będzie musiało, niestety i niestety, bo są zawodnicy na to przygotowani. 5 zawodników zagra cały mecz, ale chętnie bym zmienił też tych 5 pozostałych, żeby się przyjrzeć innym zawodnikom, no ale dokonamy tych 6 zmian. Wstępnie zaplanowaliśmy te zmiany, ale wiemy, jak wyglądają spotkania. Czasami coś się wydarzy i trzeba zrobić korektę. Na pewno rozpoczniemy w jednym ustawieniu, ale w trakcie meczu chciałbym, żeby to ustawienie uległo drobnym korektom i na to jesteśmy gotowi i też nad tym pracowaliśmy.
No dobrze, na koniec zapytam, czy Robert Lewandowski jutro zagra?
Jutro będzie decyzja. <laughs> Ja wiem, ale ogłosimy jutro.
<laughs> Ja wiem, ale nie powiem, był taki film, natomiast nie, no naprawdę, rozumiem, że ustaliście to we dwójkę i dopiero jutro przekażecie to publiczności, tak?
Tak, rozmawialiśmy wiele razy z Robertem o różnych sprawach i też na ten temat rozmawialiśmy. Braliśmy wszystkie argumenty za i przeciw. Wiadomo, Robert chciałby w każdym meczu grać. Gdyby mecz był każdego dnia, to on by chciał w każdym meczu grać, ale musimy rozsądnie do tego podejść. Wiemy, co nas czeka we wtorek i musimy się dobrze do tego przygotować. I dzisiaj jeszcze będę z Robertem rozmawiał na ten temat, też na inne sprawy, także jesteśmy umówieni tutaj po kolacji na dłuższą pogawędkę.
To czego panu selekcjonerowi życzyć?
Dużo zdrowia. <laughs> To w tym zawodzie najważniejsze. Ja myślę, że tak jak nam wszystkim kibicom w sporcie potrzebne są duże, wysokie umiejętności, ale też w tych kluczowych momentach potrzebne jest troszkę szczęścia, żeby omijały nas kontuzje, żeby zawodnicy byli w maksymalnej swojej dyspozycji i wtedy będzie wszystko okej.
No to jeszcze jedno pytanie. Czy w takim razie z tego, co pan teraz już przepracował przez te parę dni, jest pan z tego jest zadowolony? Wszystko poszło tak, jak gdzieś pan sobie to w głowie układał przez 2 miesiące?
Tak, poszło tak jak chcieliśmy. Trenowaliśmy w świetnych warunkach na Stadionie Śląskim, mieliśmy idealne warunki do tego, świetna murawa, też spokój, cisza.
Co jest lepsze?
No to jest lepsza, no ale tutaj za dużo nie potrenujemy, <laughs> także będziemy tu tylko godzinkę, jutro półtorej godziny. Zrobiliśmy to, co mogliśmy zrobić też, no nie można się najeść na zapas, tak samo nie można się natrenować na zapas. Bazujemy na tym, co zawodnicy robią w klubach i to też ma być dla nas atut, że pewne elementy, które robią w klubach, mają też pokazywać tutaj u nas na boisku.